Jo, siemaneczko, z tej strony RAW GAMEX i dzisiaj nagrywam kolejny odcinek. Dzisiaj nagrywamy z Minecraft. Sorry, znowu Minecraft, ale naprawdę mi się nie chce no po prostu włączyć car parking. Naprawdę coś mnie ciągle wywala, nie wiem naprawdę czemu. No ale no dobra, no będziemy po prostu sobie coś cykać no w Minecraft, nie? Co nam pozostaje? Nic innego, nie? Więc dobra, ale na starcie chciałam wam powiedzieć, żebyście kliknęli czerwony przycisk subskrybuj na dole mojego awataru, a tak żeby się stał szary i kliknęli dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia o moich wszystkich, wszystkich filmach. No i cóż, a teraz chyba lecimy. Dzisiaj nie wiem, co zrobimy, ale tam jest w ogóle tam. Tam, tam. Tak. Ej, w ogóle ten most jest taki zniszczony. Dobra, później go naprawię. Tam jest nasza zbrojownia, tak. Tu są nasze wieżowce. Ej, czy ja źle tam widzę? Na lewy, o, sorki. Na lewym wieżu... Ej, nie. Ej, nie. Poczekajcie, bo ja tu wyrzucałem te. Gdzie to jest? Serio? Really? Dobra, dawaj to. Ale nie, nie gadajcie. Nie, to są żarty, nie? Ej, nie, proszę, nie, ej. Ej, nie, bez kitu, co ja teraz zrobię? Czy mi się zdaje tylko, czy on jest rozwalony? Czy wszystko jest picobello? Bo teraz to już troszkę zgupłem. No. Ej, wkurzył mnie ten wieżowiec. Poczekajcie. Czy ja tu mamy tą rzecz, którą chcę wziąć? Nie, nie mam tej rzeczy oczywiście, którą chcę wziąć. Poczekajcie sekundkę, bo troszkę... Chyba mamy przypał. Poczekajcie, ja szybko znajdę jedną rzecz. Ważne. Bierzemy Creative'a, bo... Dobra, szybko otwieramy to, zamknę, żeby mi jakieś zwierzęcie tam, jakaś kura czy coś nie weszło. <clears throat> I szybko, z tym wieżowcem wszystko dobrze. Ale co tu się stało? Tak by jakieś TNT wybuchło. No Creeper to się nie mógł dostać, no bo po pierwsze wyłączyłem sobie moby. Nie, serio? I to jest ten budynek, co robiłem tutaj właśnie ten balkon. Ej, no popatrzcie, to serio źle wygląda. Poczekajcie, no co? No musimy to naprawić, no. Więc widzimy się zaraz. Dobra, więc ja coś musiałem zrobić, no cóż, no teraz.
No, trzeba to odbudować, no ale się nie powiem, bo się wkurzyłem. Dobra, kwarc, gdzie jest kwarc? Kwarc, znaczy. Nie wiem, jak to się zrobi. Dobra, więc gdzie to teraz jest? Co ja chcę? Aha, drewno. Dobra. Czy to jest to samo drewno? Tak, bo już widzę, że to to samo, ale... No i skąd ja mam wiedzieć, jak to teraz wyglądało? Bez kitu, nie? Ej! No dobra, zrobimy jakoś to inaczej może, troszeczkę. No i się wkurzyłem, naprawdę. To dotąd, co tu jest? 4, 4. Cyk, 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 cyk. Tu jest te 4. <clears throat> Poczekajcie. Teraz jak to tu było, to tutaj może tak zrobimy. Ale co to, no, ale serio, tak serio, bo ja gram sam na serwerze. No jestem sam na serwerze i patrzcie, że to nawet, no to nie jest ustawione. Ja nigdy nie robiłem ustawionych odcinków. No może tam kilka raz. Jak widzicie, no na czacie nikt mi nic nie pisał. No to... No, ale co? No to jest beznadzieja, nie? Nie. Czy no dobra, ja to sobie tam naprawię, no. No ale wkurzyłem, bo ten odcinek miał się inaczej zacząć, a się zaczął tak. Nie miałam w planach, że będziemy dzisiaj odbudowywać mój wieżowiec. Ja się wkurzyłem. Podłoga jeszcze jest, no nie. Okna wszystkie, nie. Serio. Na pewno tu nie było takich dużych szyb, ale ja tu zrobię takie duże. Taki może nawet ktoś mi dał designik. Ale to co, no ja rozumiem, od kilku dni dzieje mi coś się z moim Minecraft, jak wchodzę na serwer, no ale no... No ja nie myślałam, że to... Ej, to nie gadajcie, że mam jakiegoś hakera na serwerze. To by było... Ale no nikogo nie ma, no. Ludzie, czego? Ja nie mogę. <sighs> Ja. W ogóle ile ten już odcinek trwał? Już 5 minut tu spędziliśmy nad jedną głupią rzeczą, nie? Naprawdę.
Ty, to powiem wam, że ten odcinek miał się inaczej zapowiadać, ale no komuś się zachciało zniszczyć mój wieżowiec. No, <clears throat> kto w Minecraft z jakichś, nie wiem, no mobów? No ja rozumiem, dobra. No, na razie chyba mam moby włączone, nie wiem dokładnie, ale teraz nie będę tego sprawdzał. No ale no nawet jakby to był creeper. To jak ten creeper by miał się tutaj dostać? Nie. Tak serio, nie? Oj. Żenada po prostu, widzowie. Po prostu żenada. Cyk. Dobra, czy to już jest połączone? Dobra, git jest wszystko. No już na... Czy ja coś powiedziałem, że naprawiłem? Zaraz to naprawię. Umówmy się. Za pół sekundy to będzie wszystko prawie zrobione. Dobra. Odliczajmy mi pół sekundy. A możecie jeszcze zostawić przy okazji subika, nie? I zaraz będziemy ogólnie odliczać. Dobra, pół sekundy minęło już teraz właśnie. Bo przed chwilą zacząłem liczyć. Dosłownie nie wiem ile. Jedną milisekundę, nie? Nie no, teraz, ej, ej, ktoś mi serio chciał ulepszyć chyba pokój. Ej, ten wieżowiec teraz to ładnie wygląda. Dobra. Ej, tu może będzie moje biuro. Ej, tu będzie biuro. Jak to zabrzmiało. Nie, czemu to tak zabrzmiało? Nie. No ale tu bo będę może miał jakiś, nie wiem, sklepik czy coś. Nie wiem, co tu jeszcze zrobię dokładnie. Może jakąś tajną bazę, o której nikt nie będzie wiedział. Ale to się pomyśli w przyszłości. Ej, w ogóle nie mam żadnej tajnej bazy. Patrzcie. Co ja spadam? Patrzcie, jaki parkurowiec, nie? Dobra, więc biegniemy. Sprintować nie będę. Ile ten odcinek już trwa? 8 minut. I za co te 8 minut? Powiedzcie mi. Ojeju, ojeju. Ja wiem, gdzie zrobię pożegnanie przy moim wieżowcu. W ogóle możecie też pisać w komentarzach tego, co możemy budować w moim mieście. O, jak widzicie, tutaj mamy nawet ratusz, czy bank. Taki ratusz, bank, nie wiem. Tu ogólnie jest taki bardziej, no bank bym powiedział, bank. No bo sobie popatrzcie. To są nawet takie drzwi zakratowane. No i tutaj skarbiec, no i tutaj mamy, jak widzicie, kaskę.
No i tutaj w tych już skrzyneczkach nie ma kaski. No niestety. Aż tak się mi nie powodzi. Więc ja jeszcze jedną rzecz zrobię. Zrobię po prostu cięcie i zrobię jedną rzecz. Więc widzimy się za chwilkę. No więc cóż, ja już bym chciał was pożegnać. Zostawcie, jak tu wam pokazuję, subika. Tak. No i piszcie w komentarzach, co możemy ogólnie zrobić. No, jak widzieliście, dzisiaj naprawiliśmy oto ten wieżowiec, co jest za nami. Może tutaj będzie moje jakieś przyszłe biuro czy coś. To się jeszcze pomyśli. No a cóż, a teraz nała, na razie.